Witam was w moim kolejnym odcinku. Dziś sobie będziemy oglądać klaun o klaunie. Jak wiemy, klauny, klaun to jest takie, że jest dla dzieci, ale są też psychopatyczni, co dowiemy się w tym filmiku. Jeżeli chcecie, żebym dalej nagrywał, stawiajcie łapę w górę i subskrybujcie. Dobrze, lecimy. Jak widzimy, tutaj klaun coś zakupuje. To są jakieś ciała, a potem biegnie na przechodnia. I tyle było po nim słychać. Tutaj mamy zaś... Tutaj mamy klauna, który coś z czymś robi. To jest chyba... O mój Boże! Co to jest? Myślę, że to maska. Tutaj na bank coś będzie. Będzie go gonił. Zobaczycie. To jest jakaś figurka. I gościu sobie wychodzi i nie patrzy nawet, co jest za nim. Ale jak możliwe, że stoi i patrzy się na niego przez dwie sekundy, a potem ucieka. No normalnie. O, mamy następnego klauna, który znowu to coś to coś nastawia. I to jest manekin. Na bank to jest manekin, bo to chodzi człowiek, bo już widzę po nogach. Widzicie? Nogi są skręcone, tak prawdziwy człowiek nie umie. I teraz nagle akurat się odwrócili. Akurat weszli tutaj, żeby zobaczyć. No i nagle takim młotkiem. No i uciekają. Ale zwolnione tempo. I tyle było go widać. Tutaj, tutaj na bank będzie coś, jeszcze tego nie oglądałem, więc stawiacie łapę w górę. E, tutaj idzie jakiś gościu. Będzie tu szedł i na bank coś wyskoczy z krzaczorów albo będzie coś zakopywać. Zobaczymy. Albo... Mówiłem. Wyskoczy z krzaczorów. I akurat o pile. Patrzcie. Dlaczego za nie biegnie i tak wolno? Bym mógł spokojnie go dogonić. W sumie jak ja bym spotkał go, to bym tak uciekał, że... Nie wiem. Tutaj idą gościuwy i znowu akcja z młotem. Znowu manekin i podłożony arbuz albo pomidor. Jeżeli myślicie, że takie filmy są prawdziwe, a nie wierzycie w to, wejdźcie na w w w kropka bednik, czy jak to się nazywa, kropka com. No i nagle ucieka. Przecież mogłem chyba spokojnie go wszech pokonać. Jezu. Krew. Dużo niej. No akurat przechodnie idą i zauważają akurat oni tą krew. Aha. Jakieś ciało. Jakiś klaun.
Ja bym już na ich miejscu uciekał. No i co, miałem się przyglądać? Przebo mogły. Jest, mówiłem już to. Słuchajcie, to jest takie nerwy, że mi się tego już nie chce oglądać, to więc do, do zobaczenia w następnym odcinku. W następnym odcinku pokażemy, czy naprawdę istnieje Slenderman. To więc do zobaczenia w następnym odcinku.